Werble może ci dam podsunę tutaj.
Tak, tak, bo ja tutaj wróciłem po długim czasie. Szykujcie swoją psychikę, bunkry, wyłączcie internet, ponieważ magiczny Daniel powrócił do internetu. Ale się kurwa zaprezentowałem. Ja też wróciłem z nowym rokiem po raz chyba pierwszy.
Nowy cegłuś, nowy rok.
Tak. Kurwa.
A czegoś tak?
W każdym razie pozostawiłem tego szambiarza otóż na chwilę samego, ale jest nowy rok, nowa, stara energia i stare dramy z internetu w nowy sposób przedstawiane.
Kurwa, teraz ja kawał mam powiedzieć.
Serio?
Ostatnio jak żeśmy razem nagrywali, to ty żeś mówił.
A tak, no bo jeśli zapomnieliście, na początku każdego odcinka mówimy jakiegoś krótkiego suchara, dlatego jebnie jakiegoś na szybkości, takiego z dupy kompletnie.
Kurwa. Dobra. Dobra, dobra. Dobra. W budynku spadają dwie dziewczyny. Nie?
No.
Leci brunetka i blondynka, która spadnie pierwsza.
No ta, która wyleciała z szóstego, a nie z 10. piętra.
Nie, bo lecą z tego samego. Jednocześnie skoczyły. Która spadnie pierwsza?
Ta grubsza. <laughs> Brunetka czy blondynka? No nie wiem, blondynka w sumie jest pusta, więc by się trochę tak na tym wietrzu tak kolibała jak piórko.
Dobra, która spadnie pierwsza?
No nie wiem, ustawiam blondynkę.
Nie, brunetka, bo blondynka się zgubi po drodze, haha.
A.
Nachlałeś się.
To jest mniej więcej poziom tego kanału, dlatego witamy was. Bo się tak ogólnie spłakaliście, że daliśmy jednak atencję Juleczce, podobnie jak inne kanały komentary, pomimo tego, że mówiły, że nie dadzą Julce atencji. A z tego względu sobie tak ostatnio pomyślałem, że no dobra, niech to będzie, że atencja, ale w sumie im więcej będziemy mówić o tym, jak wiele złego wyrządziła ta osoba w internecie wszystkim, to może z biegiem czasu osoby się ogarną, zrobią takie unfollow, nie będą wyświetlać tych storek. Julka chyba to tylko przez pewien czas potrzebowała, żeby sobie odbić chyba swoje długi za to mieszkanie, ale to tylko moje takie przypuszczenie i koniec.
Podbić. W sensie... Zastanawia, no nie do końca, bo słuchaj, mnie zastanawia jedna rzecz, o której w sumie to... W sumie, nie?
No.
W sumie...
Czyżby będą trzy kanały na tym...
Trzy kanały na tym temacie, ale Juleczka w sumie zrobiła w chuja całą Polskę, ha ha ha, hi hi hi.
No nie, no nie każdy wchodzi na pomarańczowe pyszne.
Dobra, no połowę Polski, dajmy na to, wchodzi, bądź, no na przykład moja babcia ogląda.
No ja korzystam.
Julka zrobiła ten profil premium.
Tak, i to nie jest to, że Julka oszukała. Dobra, no on dużo rzeczy widziało i nieraz wypływały jej jakieś pewne pikantne zdjęcia. Dlatego nie byłoby w tym nic jakiegoś nadzwyczajnego, jakby Julka nagle zaczęła nagrywać na pyszne. No bo naprawdę, to zdziwiłoby cię to?
Tak. Nie, mnie by to nie zdziwiło.
Mnie również nie. Dobra, chcę mieć premium? No dobra, każdy chce mieć z tego hajs. No to czemu by nie? No to dobra, Julcia, masz te ile tam trzeba zapłacić, obejrzyjmy. Ja nie zapłaciłem, bo ja jestem raczej piejdionym biedakiem, czekam aż coś będzie się wyświetli za darmo.
Więcej żalu, kurwa, no! Żałuj!
Ale w momencie, kiedy się okazuje, że ten film premium to jest jak ona sobie z kurkami lata i ten filmik mógłby się pojawić równie dobrze na YouTubie, albo nawet na OF-ie, bo czemu by nie?
Ba, na YouTube Kids może by nawet dał się.
Bo tam ludzie też by zapłacili.
No tak.
Bo czemu by nie?
Ale ludzie zapłacili wiadomo za co, a tego czegoś nie dostali na tej pyszne.pl.
Tak. I to nie jest, że haha, prank, sprankowałam was, wy się nabraliście, tylko haha, oszukałam was na pieniądze.
Po prostu szukała. A takie gadanie, że no nie, no bo tytuł był taki sam jak film, bo coś tam było z tą kurą, no to chuj nie wytłumaczenie. A aktualnie powiem wam tak, bo jeżeli chodzi o robienie w chuja, to Juleczka tak wszystkich zrobiła w chuja i tak bardzo się zmartwiła tym wszystkim, że zrobiła ludzi w chuja i tym hejtem, że właśnie sobie siedzi na dupie w Dubaju.
Ludzie, właśnie taksówkarz wyjebał nas na 2000 zł. Także Habibi, Dubaj, nice.
A ja mam to w dupie.
Julcia sobie poleciała do Dubaju. No dobra, leć sobie, oszukałaś ludzi, se leć i najlepiej nie wracaj. Ale może następnym, jeszcze kolejnym razem internet pomyśli, zanim cokolwiek kupi od Julci.
Tak.
Bo to już nie jest pierwsza taka sytuacja.
Bo myślenie tak naprawdę ma swoje wady i zalety, a braku dokładnie tego myślenia i o jego wadach to przekonał się ktoś, kto właśnie ostatnio wyszedł.
O matko, ale ty szybko do tego przyszedłeś. Magiczny Daniel wyszedł z pierdla.
I jeszcze wyzwał Rafoniksa do walki.
Pierwsze, co trzeba zrobić oczywiście po wyjściu z więzienia, to jest co? Odbudowanie swojej sytuacji materialnej.
Która jest na poziomie zerowym, tak?
No bo nie ukrywajmy, raczej z jego reputacją nikt go by nie zatrudnił.
Urzędnicza jakkolwiek się trzymała, ten Baobab robił jakieś live'y, Gocha robiła live'y z Jacą.
Oczywiście nie musieliśmy długo czekać. Wystarczyło zaledwie bodajże minuta tego nagrania magicznego, <laughs> które nam dostarczył Daniel na YouTubie, żeby już dostać rękawice do ręki i wyzwać Rafoniksa do walki.
Teraz jaram tym, bo ja naprawdę no, dałem się wszystko, napieprzałem, ćwiczyłem. Rafał, czas na rewanż wróciłem!
Uwaga, na jakiej gali? Już nie na Fame, tym razem na Prime.
No bo dobrze wiemy, że... Znaczy dobrze wiemy, według mnie nie wzięliby jeszcze raz Magicala, Danielka do Fame'u.
Wiesz co, nawet moim zdaniem on tam lepiej pasuje. Tylko pytanie, bo w ogóle Danielek stwierdził, że przecież jeśli Rafon z nim nie weźmie walki, to dla niego jest obsmarkańcem, obszczańcem, konfidentem. W ogóle mówi, że ma papier na Rafona, bo on się na niego rozpierdzielił. Oj, cuda nie widać z tym Danielkiem.
Co to kurwa było?
Ty mu klaskasz?
Nie no, myszka mnie zaatakowała.
Dobra, do Prime'u on bardzo pasuje, ale czy pasuje tam Rafon, który już prezentuje troszkę inny poziom życia, który jest ojcem, który poczynił jakiekolwiek postępy w swoim życiu, a nie pił w miejscu bądź w pierdlu.
Który też według mnie nie do końca do żadnej z aktualnych gal bądź platform nie pasuje, bo dalej są kłopoty z jego wizerunkiem.
Tak, mało tego, była też spekulacja, że ta ukryta walka na fejmie to jest właśnie walka Rafonix Magical. Tylko to, co teraz przedstawił Magical, się z tym kłóci, bo on to tak jakby dopiero go wyzwał.
No tak.
Karol, wychodzisz z pierdla.
Chcę zrobić kociołek.
No właśnie.
No, God! No, God, please, no! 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 No!
Pierwsza rzecz, którą chcesz zrobić, wychodząc z pierdla, centralnie przed bramami tego <laughs> aresztu.
To jest kociołek.
To jest kurwa kociołek. I oni mu proponowali już w tym momencie tutaj.
Tak, teraz kociołek.
Ja podejrzewam, że te nagrania z tego kociołka, bo z kociołka też jest nagranie, nie wpłyną za dobrze na następną rozprawę Daniela, która jest w lutym.
Tak.
Jak to szybko można ewentualnie gdzieś wrócić?
Tak. <clears throat> A za co Daniel ma w lutym?
A to chyba coś z Rafonem związanego. Dokładnie ci nie powiem, bo akurat w ten temat się nie zagłębiałem. Tutaj wam zostawiamy furtkę na następne jakieś odcinki.
Wszystko, czego potrzebujesz, nie znajdziesz już na Shopee.
Z pi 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 pierdalej.
<laughs> Dobra, dziękuję wam bardzo. Siema.
Fiu, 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 fiu. Ekstra.